Ja dzisiaj spałam centralnie przy asfaltowej drodze. O, tak to wygląda. Zabrakło mi dosłownie pięć kilometrów do Salardu, a to oznacza, że zaraz skończę trzeci z pięciu odcinków H R P.
Z rana to ten asfalcik wchodzi jak złoto. Pierwsza misja – kupić gaz, bo niestety już mi się skończył. Szybko się okazało, że w Salardu go nie kupię. Musiałam pojechać autobusem do miasta obok i tam na szczęście się udało. Druga misja – odebrać depozyt. Ten hotel zgodził się przechować moją paczkę za free, więc odwdzięczyłam się im, rezerwując nocleg. Nie żałuję ani jednego euro, bo wygodne łóżko, ciepły i spokojny sen to najlepsza regeneracja. Może się wydawać, że teraz już będzie z górki, ale nie. Kolejny odcinek to będzie największy mordor. Przede mną sto piętnaście kilometrów, dziewięć tysięcy metrów podejść przez najdzikszą część Pirenejów. Na tym odcinku nie ma żadnych sklepów i są tylko dwa schroniska, więc muszę naprawdę, ale naprawdę dobrze skalkulować jedzenie i mocno oszczędzać energię, dlatego na chwilę rezygnuję z daily vlogów i wrócę do Was, gdy przekroczę Andorę. Trzymajcie kciuki.